List do Efezjan 3-14. Ci, którzy wierzą w moc słowa, mogą wstać. I którym chce się żyć dla Jezusa też. To już stoją. Odczytajmy wspólnie, odczytajmy razem. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. W Nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu. My, którzy już przedtem nadzieję złożyliśmy w Chrystusie. W Nim także i wy, usłyszawszy słowo prawdy, dobrą nowinę o waszym zbawieniu, w Nim również, uwierzywszy, zostaliście naznaczeni pieczęcią, Duchem Świętym, który był obiecany. On jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które nas uczyni własnością Boga ku chwale Jego majestatu. Amen. Dobrze, że spróbowaliśmy to słowo odczytać z mocą, bo to słowo ma moc. Każde ma moc, ale powiedziałabym, że ten fragment na dzisiaj i na ten czas to jest słowo wyjątkowe. Czy też tak uważasz? Jeśli tak jeszcze nie uważasz, to wzbudź sobie właśnie taką wiarę, że to jest to wyjątkowe słowo, które Bóg chce dzisiaj włożyć w twoje serce, chce je ożywić w tobie. Wiesz, że można przyjść do kościoła, można uczestniczyć w Eucharystii, można uczestniczyć w jakiejś modlitwie, wejść i wyjść Tak czy nie? Można czy nie można? Masz taką wolę, żeby wejść gdzieś? Możesz pobyć tam godzinę, dwie, nawet dłużej i wyjść, brzydko mówiąc, w cudzysłowie, nieliźniętym nawet Słowem Bożym? A dzieje się tak czasami? Nie, oczywiście, nie u ciebie, tak. Nie podnoście rąk. Choć myślę sobie, tak już na poważnie zupełnie mówiąc, że każdemu z nas pewnie się to w życiu zdarzyło i czasami się zdarza. Niech dzisiaj jest dzień, który taki nie jest, ale amen należy do ciebie. Niech słowo cię dotknie. Poproś teraz Boga, poproś Ducha Świętego. Panie, dotknij mnie słowem dzisiaj. Niech to, co jest głoszone, niech dotrze do mojego serca. Twój głos niech dotrze do mojego serca. Chcę wyjść stąd odmieniony Twoim słowem. Amen. Jak powiedziałeś z serca, to to się dzieje już. To nawet nie to, że musisz na to czekać. Już to Bóg w tobie robi. Pierwsze pytanie. I chciałabym, żeby każdy spróbował sobie na nie odpowiedzieć tak mocno intuicyjnie i szukając odpowiedzi w sercu. Do kogo należysz? Czyj ty jesteś? Radek, czyj ty jesteś, nie? Nie odpowiadaj, ale pomyśl. Maciek, czyj ty jesteś? Do kogo ty należysz? Mateusz, Ania, Bożenka, Magda, do kogo należysz? Do kogo przede wszystkim i po pierwsze? Z kim się identyfikujesz? Czyj, czyja ty jesteś? Na wsi czasami się tak mówiło, nie? Że a ta, tam od tego, nie? Nie wiem, czy słyszeliście takie powiedzenia, stwierdzenia, ale są dość powszechne po dziś dzień, nie? A ten to od tego tam, nie? I jest wymieniane jakieś imię bądź imię i nazwisko. A ty od kogo jesteś? Od kogo ty jesteś? Po pierwsze, od kogo ty pochodzisz? No i teraz zwróćmy uwagę na to słowo, które dzisiaj mamy. I chcę ci powiedzieć, że Bóg mówi, że chce cię napełnić wszelkim błogosławieństwem. Jest tylko jeden warunek, że ty jesteś tym, który mówi, ja jestem Jezusowy. Ja należę do Jezusa. Po pierwsze do Niego, później do jakichś tam ludzi, relacji, uwarunkowań. Ale po pierwsze należę do Jezusa. Jeżeli taka jest twoja odpowiedź, jeśli takie jest twoje życie, to błogosławieństwo do ciebie przychodzi. Bo Bóg chce ci to błogosławieństwo dawać. Nie ze względu na ciebie, nie ze względu na twoje dotychczasowe dokonania, na świętość twojej wiary, na wspaniałość twoich uczynków i na bohaterstwo tej środy, że tu dzisiaj wieczorem przyszedłeś, przyszłaś, tak? Nie ze względu na to.
Bo gdyby to było ze względu na cokolwiek, co zależy od ciebie i ode mnie, to by tego nie było. On chce to dawać ze względu na twoją, moją przynależność do Jezusa Chrystusa. Dalej. I on mówi tak, że chce, abyś był święty i nieskalany. A ty chcesz? A ile ci jeszcze brakuje do tego stanu świętości i nieskalania? Tak możesz sobie rękami odmierzyć. Tyle, tyle. U mnie brakuje rąk. No i co? A on mówi tak, w nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani. I na szczęście tam jest, nie kończy się na tym to zdanie, bo on mówi przed Jego obliczem. I o ile teraz w tej świętości i nieskalaności brakuje ci bardzo dużo, ja przepraszam, ale uciekam mocno chyba, Maciek potwierdzasz, widzę. Nogi mi gdzieś biegną. O ile w tej chwili zapewne, kiedy się głębiej zastanowisz, nawet weźmiesz pod uwagę tylko dzisiejszy dzień, to pewnie strasznie dużo ci brakuje. Jak powiedziałam, mnie brakuje rąk, żeby to pokazać, jak dużo brakuje mi do świętości. Na szczęście Bóg mówi przed Jego obliczem, czyli w Jego oczach. I dzięki temu, że przyznajesz się do Jezusa Chrystusa, że mówisz, jestem Jego, to On już w Jezusie Chrystusie widzi cię świętym i nieskalanym i może to błogosławieństwo na ciebie zlewać. Dużo, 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 tak dużo, że sobie nie wyobrażasz nawet, ani ja. A wszystko to się dzieje dlatego, że z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów. Z miłości. Takie skojarzenie gdzieś tam we mnie się rodzi, że jak rodzi się dziecko małe, tak, to pierwszym takim rzeczą, którą chcą mu dać ludzie, którzy go otaczają, którzy przyjmują go na świat, to chcą mu dać ciepło. Czyli zaraz go okrywają czymś, tak, bo ono się rodzi, płacze, krzyczy i od razu jest to spostrzeżenie ze strony otoczenia ciepło, trzeba go okryć, owinąć, nie? I kiedy jest takie maleńkie dziecko, noworodek, takie niemowlę, to jest kilka tych pierwszorzędnych potrzeb, oczywiście pokarmu i tak dalej, i tak dalej. Ale jedną chyba z takich, brzydko mówiąc, najpierwszych, to będzie to, żeby mu było ciepło, żeby go okryć, żeby go otulić. I teraz popatrz tak pomyśl tak o miłości Boga. To jest taki płaszcz, który cię otula, który cię przykrywa, bo Bóg chce, żeby ci ciągle było ciepło w Jego miłości, żebyś ciągle był tą miłością Jego przykryty, okryty. No i teraz tak, przechodzę do tego, co trudne.
No i jak to jest? Takie wspaniałe obietnice, one są dla każdego z nas. To życie powinno nasze być, no wiemy, że ono nie jest usłane różami, tak, że w nim zdarzają się trudności, ale my jako ludzie wierzący w te słowa powinniśmy chodzić każdy dzień gdzieś podskakiwać z racji tego, że takie i takie obietnice są nam dane, każdemu z nas. Tymczasem w naszym życiu, myślę, że tu każdy się jakoś pod tym podpisze. Jest czasami trochę narzekania, i trochę biadolenia, i trochę lamentowania, i bywa, że są dni rozpaczy i jakiegoś kryzysu. Macie tak? Lamentujecie czasami, narzekacie, narzekasz sobie? Może nawet tego na zewnątrz nie mówisz, nie opowiadasz, ale gdzieś tam w sercu może to czujesz. No i teraz popatrz. Bóg wie, że ty tak masz. Mało tego, wyobraź sobie, teraz ci powiem niesamowitą rzecz, na pewno nigdy nie słyszałeś. Przygotuj się. Spójrzcie na mnie, przygotowani. Bóg wie, że jesteś człowiekiem. Wyobrażasz to sobie? Co to za wspaniała wiadomość? On wie, że jesteś człowiekiem. Skoro wie, że jesteś człowiekiem, to wie jednocześnie, że masz wiele słabości, niemocy, obciążeń, mało tego wie, że jesteś grzeszny. I co? I dalej cię kocha. Nie? Dalej cię kocha. I teraz co mogę powiedzieć na to, co ty sobie możesz powiedzieć? Koniec biadolenia i koniec narzekania. Zamiast tego wiara, że w Jezusie Chrystusie wszystko to masz. Rozumiesz? Koniec. Wiara, że w Jezusie Chrystusie już to masz i to się dzieje. Jak to osiągnąć, może teraz byś powiedział? Tak, że jest to trudne. Jak to jest, że może to jakoś w moim życiu nie działa, a chciałbym, żeby działało? Powiem tak, odpowiedź znów jest bardzo prosta. Dzięki Duchowi Świętemu to jest możliwe. Potrzebujemy, każdy z nas Ducha Świętego. Jak spojrzysz w Dzieje Apostolskie, to tam wszyscy wierzący, którzy przyjmowali Jezusa, oni od razu byli chrzczeni. Od razu byli napełniani Duchem Świętym. Pomiędzy tymi wydarzeniami nie ciągnęły się dni, tygodnie, miesiące, lata. To się działo od razu. I raz, co jest tym takim warunkiem? Kiedy Duch Święty napełnia swoją mocą człowieka? Oczywiście On to chce robić. On to oczywiście robi w sakramencie chrztu. Ale skoro to robi w sakramencie chrztu, inaczej. Robi to w sakramencie chrztu, ale jednak potrzebujemy tego Jego działania ciągle na nowo, na co dzień. Potrzebujemy odrodzenia w Duchu Świętym. Potrzebujemy chrztu w Duchu Świętym. Dlaczego? Nie będę się siliła na wielkie teologiczne dywagacje. Popatrz, jak wygląda Kościół ludzi ochrzczonych. Kościół smutasów, Kościół ludzi starych wewnętrznie. To nie chodzi o to, że oni mają dużo lat, ale nieraz wchodzisz do kościoła i czujesz starość. Ja ostatnio byłam w takim kościele i czułam starość.
Nie ze względu na wiek uczestników nabożeństwa i celebracji. Ze względu na smutne, grobowe miny, o których mówi papież Franciszek, brak uśmiechu, brak w ogóle chcenia, żeby popatrzeć drugiemu człowiekowi w oczy, wejść w jaką... To jest taka pierwsza oznaka chęci wchodzenia w relacje, nie? Czyli że ja patrzę na kogoś, ktoś odwzajemnia to spojrzenie i nie ucieka od razu z nim. Mateusz nie ucieka. Taki kościół ostatnio było mi dane widzieć. Wcale niedaleko, bardzo, bardzo blisko. Potrzebny jest nam Duch Święty, który napełnia mocą człowieka wtedy, kiedy on co robi, ten człowiek? Kiedy uznaje to, co Jezus dla niego zrobił. W momencie, kiedy uznajesz, że krzyż Jezusa Chrystusa dał ci zbawienie i to zbawienie przyjmujesz i mówisz, Jezus jest Panem mojego życia, stawiam Go na szczycie wszystkich swoich hierarchii wartości, to Duch Święty przychodzi z mocą. Więc cóż, tak straszny wniosek mielibyśmy wysunąć, że tylu ludzi, nie będę patrzyła daleko, w Kościele katolickim tylu ludzi nie uznało ofiary Jezusa Chrystusa, skoro chodzą smutni, podłamani, skoro chodzą pełni beznadziei, wchodzą i wychodzą z Kościoła i nie liźnięci są Słowem Boga? I wchodzą z powrotem w swoje życie, tak jak przyszli z tego swojego starego i beznadziejnego życia, tak do niego wracają? Chcesz być takim człowiekiem? Powiedz, odpowiedz sobie samemu, czy chcesz być takim człowiekiem? Czy chcesz takie miałkie chrześcijaństwo wyznawać? Czy chcesz być człowiekiem, który dla innych będzie antyświadectwem? Czy chcesz być człowiekiem, którego wiara nie pociąga innych? I jestem pewna, że twoja odpowiedź brzmi, ale powiedz to sobie tak zdecydowanie i tak, żebyśmy wszyscy się usłyszeli. Twoja odpowiedź? Amen. Nie, to jest właściwa odpowiedź. Nie chcemy takimi być. Nie chcemy, żeby bura, którą udziela święty Paweł Galatom w 3. rozdziale listu do Galatów, on mówi tak. O nierozumni Galaci, któż was urzekł? Was, przed których oczami nakreślono obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego? Tego jednego chciałbym się od was dowiedzieć. Czy ducha otrzymaliście dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, czy z powodu posłuszeństwa wierze? Co myślisz o sobie? Jakie masz zdanie o sobie? Czy to wszystko, co robisz, co robisz we wspólnocie, co robisz w kościele, robisz, bo jesteś już takim super narzędziem Ducha Świętego, już się tak uformowałeś, już jesteś taki wierzący, już tyle lat masz za sobą tej historii wiary.
Czy myślisz o sobie, a o ja niegodny i tak dalej, i tak dalej? Powiem tak, jedna i druga odpowiedź jest beznadziejna. Jednej ani drugiej nie ma Ducha Świętego. Właściwa odpowiedź to jest taka: Panie, jeśli Twoja krew mnie okrywa, to jestem święty i uzdolniony, ale sam sobie jestem niczym. Potrzebuję Ciebie, Panie Jezu, potrzebuję Twojej mocy. Po prostu. I pierwszy dobry uczynek, który możesz spełnić, to jest, wiesz jaki uczynek? Jak już chcesz zacząć zabrać się za robotę, nie? Bo to mamy tak, chcemy się zabrać za robotę. Pierwszy dobry uczynek? Zaufaj Bogu. Zaufaj Jemu, że On w tobie działa. Szklanka do połowy pełna czy do połowy pusta? Bez Ducha Świętego ciągle do połowy pusta. Z Duchem Świętym zawsze będziesz człowiekiem nadziei. Nadziei tryskającej z ciebie, która innych będzie zarażać tą nadzieją. Gdy ktoś mówi, nie potrzebuję Ducha Świętego, nie potrzebuję jakichś specjalnych modlitw, chrzest w Duchu Świętym, po co mi takie coś w ogóle, nie? Jak ktoś tak mówi, to jest tak, jakby mówił, nie potrzebuję prawdy, ja już ją mam. Nie potrzebuję oczyszczenia, ja już jestem święty i oczyszczony. Nie potrzebuję Bożej mocy, poradzę sobie sam. Chcesz tak? Znowu pytanie. Chcesz radzić sobie sam? Mam nadzieję, że nie. Ja nie chcę.